Dziś, będąc w podróży, dowiedziałem się, że Jacek Kurski ostatecznie wyrzucił program Warto Rozmawiać z ramówki telewizyjnej. I jakby informacja sama w sobie nie jest aż tak bardzo zaskakująca, jednak to, co powiedział w tym wywiadzie, bo dowiedzieliśmy się o tym z mediów, no, domaga się komentarza. Po pierwsze, Jacek Kurski używa tam takiego sformułowania, że sami wykluczyliśmy się z telewizji, w związku z tym sugeruje, że gdybyśmy nie publikowali tych treści, które publikujemy, nie bronili lekarzy, których bronimy, siedzieli cicho, to być może znalazłoby się dla nas miejsce w ramówce telewizyjnej. No nic podobnego. Od ponad 3 miesięcy producent Paweł Nowacki i redakcja zwracała się wielokrotnie do władz telewizji, do zarządu, do samego prezesa z informacją, co dalej, jak wygląda sytuacja. Nie otrzymaliśmy żadnej odpowiedzi, co oznacza, że decyzja była dawno podjęta. Rzecz druga. Wskazuje, że to ja ocenzurowałem stronę rządową, nie dopuszczając jej do rozmowy 12 kwietnia, co jest oczywiście bzdurą. 12 kwietnia prowadziliśmy program o prześladowanych lekarzach. Ujęliśmy się za tymi, którzy są represjonowani i z podpuszczenia ministra Niedzielskiego wzywani przed izby lekarskie, przez Rzecznika Odpowiedzialności Zawodowej i broni, i grozi im się cofnięciem uprawnień. Kolejna rzecz. Jacek Kurski mnie zarzuca, że ja nakręcam antyszczepionkową histerię. Panie prezesie, to pan chyba nie widział ani jednego programu informacyjnego własnej telewizji. Niech pan zobaczy, co ci eksperci, co ci wszyscy lekarze, co ci wszyscy ministrowie wygadują, ministrowie zdrowia, mówię, wygadują w studiach telewizyjnych. To oni nakręcają psychozę, to oni nakręcają histerię, strasząc społeczeństwo piątą, szóstą falą, trzecią dawką, czwartym wariantem, powodując totalną psychozę. Kolejna rzecz. Jacek Kurski twierdzi, że w momencie, kiedy rząd prowadzi wojnę z pandemią, tego rodzaju zachowania jak my są niedopuszczalne. No nawet już pomijając fakt wojny i pandemii, ale uznając nawet, wchodząc w tą retorykę wojny z pandemią, to jednak pytanie o sposób prowadzenia tej wojny, o skalę zastosowanych środków, o to, jakie straty społeczne, zdrowotne, psychiczne, jakie straty materialne, jakie straty duchowe przynosi ten sposób prowadzenia wojny z pandemią, jest chyba tematem, o którym warto rozmawiać. No widać, zarząd myśli zupełnie inaczej. I ostatnia rzecz, to jest kwestia formy, w jakiej my dowiadujemy się o tym, że nie ma dla nas miejsca na antenie. W ciągu mojej współpracy z Telewizją Polską wyrzucany byłem z telewizji 11 razy.
W różny sposób to miało miejsce. Nawet komuniści, którzy rezygnowali z naszej obecności na antenie, zapraszali nas do gabinetu i po prostu komunikowali nam to wprost. To, że dowiadujemy się za pośrednictwem mediów, pokazuje skalę zapaści etycznej, w jakiej dzisiaj tkwi prezes telewizji Jacek Kurski.